Cześć, z tej strony Mateusz, witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Zabawy ze sprzętem. Jak widzicie, za oknami zima w pełni, śniegu trochę napadało, przynajmniej u mnie, ale jak dobrze wiemy, zima to także ferie, a jak ferie to czas wyjazdów w góry chociażby, polskie czy zagraniczne. Mam nadzieję, że odpoczniecie sobie, jeżeli chodzi o, o Waszą regenerację przed pracą czy też szkołą. A ja przygotowałem na dzisiaj temat bieżący, który pojawił się kompletnie znienacka. A będzie to modernizacja mojego komputera stacjonarnego. Ale od początku. To jest mój laptop gamingowy Acer Nitro pięć. Zakupiłem go ponad cztery lata temu i do tej pory służy mi dzielnie zarówno przy codziennych pracach, takich jak chociażby, nie wiem, montowanie filmów czy streamowanie na Twitchu, ale także do rozrywki, jak oglądanie czy granie w różne gry. I powiem Wam tak, no kupiłem go ze względu na to, że chciałem mieć jakiś sprzęt porządny do, do grania, ale nie miałem na tamtą chwilę zbyt dużej ilości gotówki, to, to też postanowiłem zainwestować w laptopa. Natomiast z czasem bolączki laptopa gamingowego wyszły na jaw, konkretnie chodzi o chłodzenie, które raz, że wymieniałem, to znaczy czyściłem i wymieniałem pasy termoprzewodzące pod procesorem i kartą graficzną i pod kościami. Jest taka specjalna różowa pasta, która odprowadza ciepło. Wymieniałem te rzeczy regularnie, plus oczywiście termopady raz do roku. Natomiast nie powstrzymało to laptopa przed uszkodzeniami obudowy. Ta obudowa po prostu się na środku jakby wygięła w taką łódeczkę. Też popękała w kilku miejscach, ale to dlatego, że też ten laptop po prostu spadał mi kilku, kilkukrotnie w ciągu tych czterech lat. No i niestety już nie chcę go, nie chcę jakby inwestować w niego więcej pieniędzy, a po prostu zacząć oszczędzać na zakup komputera stacjonarnego. Myślę, że ten laptop posłuży jeszcze ładnych parę lat, dlatego w przyszłości zajmę się wymianą obudowy, czy to górnej z klawiaturą, czy dolnej, a dodatkowo też ta część obudowy, która jest za monitorem, czyli ta obudowa górna z logiem firmy, również nadaje się do wymiany, ponieważ też nieco powyżej zawiasu po prostu pękła. Ustawiłem sobie budżet na zakup komputera stacjonarnego na poziomie dziesięć tysięcy złotych i złożyłem taki oto zestaw, który w tym momencie tutaj pojawi Wam się na ekranie. Jak widzicie, są to części, przynajmniej na chwilę obecną, dość topowe, szczególnie popatrzcie sobie na kartę graficzną. Do tego jeszcze płyta główna z najnowszym chipsetem z serii Z. Chociaż oczywiście, jak wiemy, już zostały zaprezentowane najnowsze modele, które w tym roku się pojawią, zarówno od strony A M D oraz Intela, ale na chwilę obecną ten zestaw w tej kwocie się tutaj zamyka. Myślę, że jak najbardziej posłuży mi przez następne lata i zacząłem tak naprawdę oszczędzać dopiero od kilku miesięcy z uwagi na to, że wcześniej po prostu nie mogłem. Jednak tuż po świętach odezwał się do mnie Pelerynka z propozycją przekazania kilku komponentów, które on sam zresztą otrzymał od wartownika. Chłopaki zmodernizowali sobie już komputery, a że ten zestaw jeszcze może pochodzić i nawet nie jest aż tak złej specyfikacji, to Pelerynka po prostu postanowił mi go przekazać. Musiałem się przez parę dni namyślić, czy faktycznie jestem w stanie jeszcze tutaj sobie dodatkowe koszty wrzucić, ale uznałem, że, że tak naprawdę jedną rzecz będę musiał tylko zakupić, natomiast o tym w dalszej części materiału.
I tak oto dzięki temu pomysłowi i dzięki przekazaniu temu sprzętu jestem w stanie dla Was zrobić ten film. I za to jestem Wam, chłopaki, ogromnie wdzięczny, że przyjaciele mogą wspierać się nawzajem i wymieniać sprzętem. W paczce od Pelerynki znajdowały się te pudełka, a w nich płyta główna w standardzie MicroATX Gigabyte B czterysta pięćdziesiąt M K z zainstalowanym procesorem A M D Ryzen pięć tysiąc sześćset. Jest to ośmiordzeniowa jednostka taktowana zegarem trzy i dwa dziesiąte gigaherca. A ten zestaw ma zamiar chłodzić to oto chłodzenie powietrzne. Jest to Crux Nova z wentylatorem o średnicy stu dwudziestu milimetrów. Najważniejszą częścią zestawu jest karta graficzna A M D Radeon R X pięćset siedemdziesiąt z wbudowaną pamięcią cztery gigabajty. Jak widzicie, jest tutaj jeszcze oryginalna osłonka na slot P C I Express. Ta karta posiada aż trzy wejścia DisplayPort, H D M I i jeszcze dla starszych komputerów D V I. Pelerynka przekazał mi informację, że karta dźwiękowa jest uszkodzona, z tego wyjścia liniowego wychodzą głównie trzaski, a nie muzyka. Dlatego dorzucił jeszcze zestaw słuchawkowy, a właściwie część zestawu słuchawkowego Asus Strix D S P, do którego można było podłączyć zarówno głośniki, jak i sam headset po złączu jack. Sama karta jest zasilana przez U S B, wystarczy tak naprawdę podłączyć jakiekolwiek urządzenie do slotu na chociażby głośniki i można korzystać z pełni dźwięku oferowanego przez ten zestaw. Do pełni szczęścia brakuje kilku rzeczy i już wyjaśniam, co z nimi. Słusznie nazwałem ten film modernizacją, gdyż większość elementów wykorzystam z tego, co już mam. Jak widzicie, stoi na biurku mój poprzedni komputer. O historycznej specyfikacji, która w środku się znajduje, poopowiadam Wam w osobnym filmie. Już wcześniej przygotowałem sobie kable na wymiankę, tak żeby proces po prostu przebiegł nieco szybciej. A teraz pokażę Wam pozostałe elementy, które uzupełnią zestaw od pelerynki. Zaczynając od zasilacza, mamy tutaj Silverstone Strider Essential o mocy pięciuset watów i certyfikatem osiemdziesiąt plus Gold. Zasilacz jest jednym z nowszych elementów tego komputera, dlatego nie postanowiłem go wymieniać. pięćset watów to moc, która w zupełności wystarcza, aby zasilić kartę graficzną i procesor oraz pozostałe elementy zestawu. Do portów SATA podłączę dysk S S D Kingstona o pojemności czterystu osiemdziesięciu gigabajtów oraz dysk H D D W D Blue o pojemności jednego terabajta. Dopełnieniem zestawu będzie napęd Blu-ray, który znajduje się z przodu obudowy. Powiecie, że to zbędna rzecz w dobie gier wydawanych cyfrowo, ale pamiętajcie, że nowy P C będzie w nowej obudowie, a tego planuję po prostu przywrócić do stanu przed zmianami. Do płyty podłączę również ten czytnik, który posiada między innymi slot na karty microSD czy S D, który pozwoli mi zrzucać dane zarówno z samego aparatu, jak i innych urządzeń, a dodatkowo posiada również złącze U S B trzy zero. Uzupełnieniem zestawu będzie jedna kość pamięci RAM typu D D cztery, jest to model Kingston Fury Beast o pojemności szesnastu gigabajtów i taktowaniu trzech tysięcy dwustu megaherców. Zapłaciłem za nią na Allegro sto trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to jedyny element zestawu, który jest jakkolwiek nowy z gwarancją. Wszystkie elementy zestawu są już gotowe, zatem zabieram się do dzieła.
Jedna ważna rzecz przed instalacją nowej płyty głównej, będę musiał ten oto dystans, który dzieli obudowę od płyty głównej, wykręcić z tego miejsca i wkręcić tak, żeby pasował do otworów w płycie w standardzie micro A T X. I teraz już mogę instalować nową płytę. Zanim włożę płytę główną do obudowy, zainstaluję chłodzenie. Uff, udało się. Płyta główna wraz z pozostałymi komponentami została osadzona i niestety wyszedł jeden mankament tej obudowy, którego się spodziewałem, chociaż po moich wymiarach stawiam, że wejdzie to wszystko na styk. Mianowicie chodzi o chłodzenie wieżowe, które niestety wystaje ponad obudowę i to nie pozwoli mi jej zamknąć, niestety. Dodatkowo jeszcze muszę odkręcić ten tunel, ale ja już i tak widzę, że to chłodzenie wystaje ponad obudowę, więc niestety nie jestem w stanie tej blachy po prostu dać tutaj na wierzch, więc po prostu tylko i wyłącznie przykryję tą blachą, tak żeby ten kurz nie dostawał się do środka. No i za chwilę podłączam pozostałe rzeczy i będziemy mogli go odpalać. Słuchajcie, jestem w trakcie włączania komputera. Zapomniałem Wam wspomnieć, że mam dwa dyski twarde. Na, na jednym z nich jest Windows siedem zainstalowany, na drugim Windows dziesięć, to znaczy na S S D-ku Windows dziesięć. Teraz spróbuję zbootować komputer właśnie z dysku S S D. No i z tego co widzę, to ten system się poprawnie nie uruchomi. Już widzę, że było czekaj, trwa ładowanie plików, to oznacza, że pojawi mi się informacja, że system nie został wcześniej poprawnie załadowany, więc będę musiał naprawić ten problem jakby poza kamerami. Postaram się uruchomić system, a finalnie może się okazać, że będę musiał przeinstalować go na nowo, głównie dlatego, że M B R jest od, to znaczy menedżer rozruchu jest z siódemki, a tutaj próbuję załadować dziesiątkę i tutaj może być jakiś konflikt po prostu. Uzyskałem dostęp do trybu awaryjnego w systemie Windows dziesięć. Teraz zgrywam sobie wszystkie najważniejsze pliki. Postanowiłem wyzerować wszystko to, co jest na dyskach i zainstalować system na nowo, tak żeby mieć stuprocentową pełną wydajność i przede wszystkim też pojemność obu dysków. System został zainstalowany wraz ze wszystkimi sterownikami. Dodatkowo miałem praktycznie dwa tygodnie czasu, żeby móc z tym komputerem poobcować, korzystając z niego codziennie. I mogę Wam powiedzieć tak, jeżeli chodzi o jego wydajność, no to w pewnych aspektach przewyższa on mój, mojego laptopa, w którym jest i siódem dziewiątej generacji. Tutaj mamy Ryzena pięć tysiąc sześćset.
Jak możecie tutaj sobie zobaczyć w informacjach, jest to sześciordzeniowy procesor, tak jak wspomniałem zresztą we wcześniejszej części filmu, szesnaście gigabajtów RAMu, wszystko jest poprawnie wykrywane. No i zainstalowałem Windowsa dziesięć Pro, chociaż będę chciał oczywiście przejść na, na jedenastkę, ale to jeszcze nie w tym roku, a przede wszystkim nie w tej części roku. Jeżeli chodzi o korzystanie z samego systemu, super. Jeżeli chodzi o wydajność, uważam, że też jest super. Żeby zobaczyć faktyczną wydajność procesora graficznego, zainstalowałem sobie tutaj Furmarka i odpalę sobie na szybko benchmark z rozdzielczości tysiąc osiemdziesiąt p, ponieważ tylko taka rozdzielczość jest tutaj dostępna, na wyższej niestety nie, bo monitor wyższych nie wspiera. Jak widzicie, wynik tego Radeona to trzy tysiące dwieście dziewiętnaście punktów w porównaniu do laptopowego R T X dwadzieścia sześćdziesiąt. Jest to około dziewięćdziesiąt procent punktów tegoż R T X-a, co oznacza, że ta grafika w przypadku tego benchmarku jest o około dziesięć procent słabsza, ale uwierzcie mi, że w porównaniu do wygody użytkowania jestem w stanie pogodzić się z nieco niższą wydajnością, za to procesor jest o wiele wyższej wydajności i zaraz zresztą Wam to pokażę. W teście Cinebench R dwadzieścia trzy Ryzen pięć tysiąc sześćset uzyskał dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć punktów, natomiast Intel Core i siedem dziewięć siedem pięć zero H zainstalowany w moim laptopie miał tych punktów tysiąc sześćdziesiąt siedem, czyli to jest więcej o dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem punktów. Jeżeli spojrzymy na test multicore, to Ryzen pięć okazuje się dużo lepszym od tego Intela, aż o ponad tysiąc pięćset punktów, co daje różnicę na poziomie ponad trzydziestu procent. I uwierzcie mi, że to jest kwestia na pewno chłodzenia po stronie laptopa, które już jest wysłużone i niezbyt dobrze odprowadza ciepło, ale też przede wszystkim faktu, że tutaj w tym komputerze jest zainstalowane nawet dość dobre chłodzenie. Oczywiście wiadomo, że może być lepsze, ale uwierzcie mi, że zdecydowanie daje sobie radę. Teraz na przykładowych grach widzicie ilość klatek oraz ustawienia, przy których komputer je osiągał.
De verlen de tuur en tere. Maar de kerfere te pestele voor.
On vient juste de finir le deuxième étage de mon garage. Ouais, tellement plus de place pour mes activités.
Przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, bardzo się cieszę z tego zestawu, który z dumą przekażę kolejnej potrzebującej osobie, jak tylko zakupię i złożę swój docelowy. Niech też skorzysta z dobroci, która przekazywana w ten sposób przywraca wiarę w ludzi. Na pewno ten obecny jeszcze zmodyfikuję o pewne aspekty, ale o tym w następnym filmie. A tymczasem bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się materiał podobał, to zostawcie subskrypcję na kanale, klikając w ten czerwony guzik na ekranie. Wpadajcie także na mojego Discorda, do którego link znajdziecie w opisie tego filmu. No i cóż, widzimy się następnym razem. Pa, pa!